Right now.
Pięć, sześć, siedem i raz.
Cześć, tutaj KAYKA, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Będę dzisiaj mówiła o pięciu rzeczach, czyli tak zwanym haulu zakupowym, noworocznym, ale tanecznym, czyli każda z tych rzeczy będzie nie tylko warta zainwestowanych pieniędzy, ale przede wszystkim będzie się wpisywała w ten mój taneczny klimat. Zapraszam do oglądania. Trzewiki na zimę to jest ciężki temat, jeżeli chodzi o warunki pogodowe, jakie nam nasz klimat, taki mamy klimat, serwuje. Ale ja jestem wierna jednej, jedynej marce, może nie jednej, jedynej, ale tej jednej, pierwszej, głównej, znakomitej i jakie tam epitety byście chcieli sobie dalej dodać. Jest to marka Palladium i na zimę znalazłam sobie idealne buty dla mnie, damskie, w pięknym różowym kolorze, z futerkiem w środku, ze wszystkich różnych stron, od dołu, od góry, mega ciepłe, ale przede wszystkim w nich da się tańczyć. Nawet idąc na niespodziewany spacer, znaczy spodziewany spacer i mając niespodziewane spotkanie
O, KAYKA!
Orety! Jose Torres! Z niespodziewaną osobą, która niespodziewanie umie tańczyć i was do tego tańca prosi, to w tym momencie te buty, tak jak każdy zresztą inny model marki Palladium, świetnie się sprawdzają. Także Palladium do tańca, do chodzenia na zimę, do zabawy, do wszystkiego, jak znalazł. Następny jest, jak to Erill nazywa, gumeł marki Domyos. Domyos, <laughs> którą możecie znaleźć w sieci Decathlon. Są to gumy fitnessowe, sportowe, które możecie używać zamiast ciężarków, zamiast jakiegoś obciążenia do ćwiczeń. Są różne oczywiście stopnie rozciągliwości, siły do użycia i tak dalej. Jak, nie wiem, jak to się bardzo profesjonalnie nazywa. Ja jestem mało profesjonalna w fitnessowych rzeczach, ale tanecznie one są bardzo przyjazne dla mnie i można je używać w każdej sytuacji. Jak już na przykład znudzi Wam się robienie piruetów na przystanku, czekając na autobus, w którym mieliście gdzieś dojechać, z torby małej, dużej, nawet najmniejszej możecie wyjąć właśnie taki gumeł, który tutaj wygląda na strasznie ogromny, natomiast jak się go złoży, to się mieści w jednej piąstce. I tak sobie ćwicząc na przystanku możecie poćwiczyć jakiś tricepsik, coś tam na nodze sobie rozciągnąć.
I wtedy taka guma mega się do ćwiczeń przydaje. Ja używam ją zawsze, noszę ze sobą wszędzie, bo nigdy nie wiadomo, gdzie trzeba będzie podbiec, gdzie nagle się zdarzy okazja na to, żeby zatańczyć, więc potem tylko myk po takiej rozgrzewce kilka serii gumełem i jesteśmy już w dobrej formie. Nie byłabym sobą, gdybym nie poleciła Wam chociaż jednej płyty, której obecnie słucham. A że jeżdżę dosyć dużo samochodem, to w samochodzie mo- mogę często słuchać wszystko to, y, co aktualnie jest dla mnie na topie. Jedną właśnie z takich płyt jest, powiedziałabym, że oczywiście, ale to nie jest oczywista rzecz. Dla mnie oczywiście Mental House, Afromental. Tak, jestem fanką Afromental, uwielbiam ich muzykę. Uwielbiam ich muzykę, którą tworzyli, uwielbiam jeszcze bardziej ich muzykę, którą tworzą. Płyta jest dosyć psychodeliczna. Uderzenie, jakie nam serwują chłopaki na tej płycie, jest dla mnie osobiście całą drogę, jak tylko puszczam Mental House, zaczynam wrzeszczeć, śpiewać, wymyśleć sobie choreografię w głowie, a jak już nie wytrzymuję, to wyskakuję z auta i zaczynam tańczyć na poboczu, bo naprawdę energia jest taka, że roznosi od środka. Jedną z rzeczy, które chciałabym Wam zaprezentować, jest brokat Inglota, który możecie znać osiemdziesiąt pięć, który możecie znać z kanału Red Lipstick Monster Ewy, yy, który prezentowała jakiś czas temu w swoim filmie. I ja podpatrzyłam, zainspirowałam się tamtym filmikiem makijażu karnawałowego, gdzie pokazywała właśnie ten piękny, mieniący się na wszystkie kolory brokat, dopasowujący się idealnie do każdego koloru tęczówki i stwierdziłam, że kurczę, nie mam jeszcze w swojej kosmetyczce takiego brokatu, więc go kupiłam natychmiast i stwierdziłam, że się pomaluję w taki karnawałowy makijaż. No, może nie do końca on wyszedł tak jak u Ewy na kanale, bo ja mistrzem makijażu nie jestem i ja raczej powinnam robić filmy, jeżeli już jak się nie malować. Natomiast przy użyciu paru pomocnych akcesoriów, które miałam z moich tanecznych pokazów, wyszedł idealny makijaż karnawałowy, który można wykorzystać na każdą imprezę karnawałową,
Things could always be worse. I remind myself of this often. When I'm coughing, when I'm sick, when I'm hurt. I get my ass out of bed, meditate the crime out my head. There is no time for pretend. This life I came to end, so I should enjoy the time I have. I employ my best in them. When I feel lost, when I feel down, I know it's all cost.
bo karnawał już trwa i mamy parę tygodni na to, żeby się wyśmienicie, kolorowo, szalenie bawić.
i tańczyć. Czasami mam taki problem, że pójdę na imprezę taneczną, nietaneczną, karnawałową na przykład obecnie i mam na sobie gorset, to te gorsety mają taką przykrą przypadłość, że nie tylko są zawiązywane na sznurowadła, sznurówki, wstążeczki, cokolwiek na plecach,
The masses, the Facebook status would read.
ale również mają taki ukryty zamek po boku, który niechcący, jak wpadnie w nieodpowiednie ręce, może spowodować małą katastrofę na imprezie. Dlatego idealnym rozwiązaniem, żeby mieć piękną bieliznę i się wyróżnić z tłumu, oczywiście nie chodząc w samej bieliźnie, ale mając ją pod bluzką, która może lekko prześwitywać albo być w siateczkę, cokolwiek, bardzo Wam polecam staniki marki Senveniu.
Slaves that helped you build this, all the women that gave your kids a kiss.
Są to piękne, koronkowe, ręcznie wykonywane staniki. Jakie są Wasze typy super produktów na początek dwa tysiące piętnastego roku pod względem karnawałowym, tanecznym? Piszcie w komentarzach koniecznie, koniecznie, koniecznie. A jeżeli macie któryś z tych produktów, które ja wymieniałam, też mi napiszcie, jak się u Was sprawdza. I pamiętajcie, w każdą niedzielę o dziewiątej znajdziecie na kanale so KAYKA nowy film. Możecie nas śledzić na Instagramie. Tutaj są nazwy, jakie możecie, pod jakimi możecie nas znaleźć, a w dole, na dole w opisie filmu są linki, w które możecie kliknąć, żeby się bezpośrednio przenieść do właśnie naszego kanału na Instagramie oraz na Facebooku do fanpage'a, żeby być cały czas na bieżąco. Kliknijcie subskrypcję kanału. Życzę Wam udanego tanecznego tygodnia. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!
Alright, and it's okay. We will figure it out anyway.
Nie?
Dobra, super.
Party, party.
Gotowi?
Mhm.
Kręcimy.